Hej, tu Sysia, witajcie na kanale Redmylips Art. Zapraszam Was dzisiaj na tag paletkowy. Kiedyś nagrywałam tego typu odcinek na kanał i ostatnio jedna z widzek tamten odcinek skomentowała, powiedziała, że przydałaby się jakaś odświeżona wersja, więc jestem i nagrywam. Tym razem delikatnie pozmieniałam pytanie, żeby też, wiecie, coś się działo innego, to było coś ciekawszego. I tutaj w zasadzie inspirowałam się kilkoma różnymi tego typu tagami yy, z różnych kanałów. Tutaj głównie TheHersaWay, AmyLovesMakeup i nasza polska Iga Pawlak. Pozdrawiam serdecznie. Kilka pytań również po prostu sama wymyśliłam, także taki miszmasz różnych pytań. Będzie dwadzieścia pytań odnośnie paletek, więc zapraszam Was serdecznie do oglądania. Wszystkie pytania zapiszę Wam na dole w opisie, więc jak macie ochotę przyłączyć się do takiego tagu, nagrać swoją wersję, to zapraszam. I pierwsze pytanie. Paleta, która reprezentuje mnie, czyli ta gama kolorystyczna jest taka najbliższa mojemu sercu. To jest bardzo trudne pytanie, bo przypuszczam, że nie ma takiej totalnie idealnej palety, która jest taka totalnie moja, ale też jest tak, że z wielu bym wyciągnęła coś. Yy, na przykład pomyślałam o, o Neutrals z Cosmic Brushes, ale wiecie, ja jestem kolorowy człowiek, nie? Więc ona ma za mało koloru. No i tak pomyślałam sobie o Italian Spritz od Too Faced, bo ona ma właśnie wszystko. Ona ma tro trochę neutralnych kolorów, takich wiecie, brązików, brzoskwinek, ma trochę yy, jakichś takich cieplejszych kolorów, pomarańczek, róży, a mi jest dobrze ogólnie w cieplejszych kolorach. Ma jakieś takie brzoskwinki, błękity, fiolety, więc da się bardzo dużo tą paletą zrobić. I ja właśnie takie palety lubię najbardziej, które mają w sobie trochę takich bezpiecznych kolorów brązowych, ale też niekoniecznie brązowych, może jakiś taki, wiesz, taupe, szary, brzoskwinia, coś takiego, co zrobi mi bezpieczny makijażyk, o taki, wiecie, rajstopowy brązik, który uwielbiam, ale też będzie mieć trochę kolorów, żeby sobie to móc miksować, mieszać i tak dalej, więc wydaje mi się, że mojemu sercu ta kompozycja kolorystyczna jest zdecydowanie najbliższa. Najpiękniejsze opakowanie. Myślę, że tutaj bez dwóch zdań będzie to... Będą to paletki z Flower Knows, bo one są bardzo dopracowane, bardzo szczegółowe i też one są takie w dotyku, takie cięższe. No to na pewno to jest jakiś tam plastik, ale jest taki masywny, ten magnes jest taki porządny i wizualnie jest najbardziej skomplikowane to wszystko, tutaj w środku nawet te wszystkie takie tłoczenia dookoła, to w, uważam, że wygląda przepięknie. Wokół każdego cienia jest po prostu tłoczenie i jakieś takie wypukłości piękne. I w ogóle y, ostatnio sobie czytam o szesnastowiecznym malarstwie i od razu, wiecie, te aniołki to mi się z Rafaelem Santi kojarzą, y, z Michałem Aniołem i tak dalej, więc jestem w temacie ogólnie.
Także myślę, że to jest najładniejsze opakowanie, najbardziej dopracowane i ogólnie wszystkie paletki z Flower Knows. Opakowanie, które reprezentuje mnie, czyli takie, które mi się najbardziej podoba, ale też jest jakby najbardziej w moim stylu. I tutaj się tak zastanawiałam nad tym, bo powiem Wam, że chyba nie ma takiego, <laughs> chyba nie mam takiej palety, która mi się jakoś tak podoba najbardziej wizualnie. No wiecie, wszelkie, wszelkie tego typu takie, takie o rzeczy. Nie twierdzę, że są jakoś tam brzydkie, ale nie, nie przemawia do mnie. Myślałam może o tej Groundwork od Danessy, ale ten błysk też nie. Taki niby elegancki, nowoczesny, ale trochę tandetny jednocześnie i tak... Hmm, nie wiem, nie wiem. No oczywiście bardzo ładne ma Cosmic Brushes, bardzo ładne opakowania, ale to też nie są takie moje. I pomyślałam sobie o jednej palecie, której nie mam, ale Wam tutaj wrzucę zdjęcie. Jest to paleta, która w ogóle marzy mi się, ale jest potwornie droga i to opakowanie jest takie metalowe, wypukłe i to wygląda absolutnie obłędnie. I jest to paletka od Isamaya, e, chyba Industrial się nazywała e, i ona już jest, jeśli dobrze kojarzę, to niedostępna, ale to opakowanie, ono z wierzchu było takie właśnie metalowe, takie tłoczone, jakby to było, było coś, jakaś taka forma z wierzchu, taka wypukła i to mi się bardzo podobało, więc gdybym miała, wiecie, kiedyś robić swoją i miała możliwość zrobienia opakowania takiego jak chcę, to to jest najbliżej tego, co ja bym chciała. <laughs> Paletka najnowsza. Tutaj nie jestem pewna, która z nich była wypuszczona pierwsza, bo dostałam obie w przesyłkach P R-owych, ale albo jest to paletka The Dots y, Poetic Shades z takimi różami. Robiłam z nią odcinek na kanale y, i w zasadzie dosyć szybko, że tak powiem, y, ją wzięłam do, do zrobienia odcinka, ale też jestem, wydaje mi się, że Hean Cute Nude jest mm, też dosyć świeża. Ona była chyba troszkę wcześniej, ale ona jeszcze troszkę u mnie poleżała, że tak powiem, więc nie jestem pewna, która, która z nich, ale obie są u mnie dosyć nowe, obie dostałam w przesyłkach P R-owych. Paleta najstarsza, tutaj myślę, że, że wiecie która, bo ostatnio <laughs> mówiłam o niej w odcinku, jest to Autoportret z Glam Shopu. Paleta nie pamiętam ile lat temu była wypuszczona, ale zaraz Wam powiem. Odcinki z nią puszczone były cztery lata temu, czyli ma ona cztery lata, także jest, jest niezłym staruszkiem, ale bardzo lubiłam tą paletę. Nie spodziewałam się, że tak ją polubię. Tutaj pierwsza, która przychodzi mi na myśl, to jest paletka Nude Star od Stars, bo jest to takim totalny basicek, wiecie, dziewiątka, e, malutka, troszeczkę przypomina, wiecie, te dziewiątki od Huda Beauty e, i wydawała mi się, no wiecie, no taka zwyczajna, ale jak zaczęłam jej używać, to się okazało, że i te formuły są super przyjemne, i te kolory dobrze dopracowane, i ten format mega wygodny i naprawdę bardzo, bardzo, bardzo się z tą paletą polubiłam. Zresztą trafiła do moich ulubieńców ubiegłego roku, także o czymś to świadczy.
że mimo iż jest neutralna, to, to jednak była gdzieś tam jedną z moich ulubionych palet. Teraz wyszła również Cool Star, która też jest wyśmienita i znakomita i to są naprawdę bardzo dobre, dobre paletki, jeżeli właśnie szukamy czegoś y, użytkowego, takiego dzienniaczkowego um, i są one malutkie, ale jednak mają dziewięć cieni, więc też dają troszkę większe pole do popisu niż na przykład czwórka, no nie? Więc zdecydowanie byłam bardzo pozytywnie zaskoczona tym, jak polubiłam się z tą paletą. Najlepiej i najmądrzej skomponowana paleta. Wydaje mi się, że będzie to paleta Neutrals od Cosmic Brushes. Jest to paleta neutralna, ale y, mamy tutaj y, mądrą kompozycję, bo mamy i jasny jakiś tam beżyk, mamy przejściowe cienie, mamy coś do przyciemnienia kącika, y, mamy też oprócz, wiecie, neutralnych brązów, czy jakichś takich bardzo, bardzo bezpiecznych kolorów, jakiś taki pudrowy różyk, mamy też trochę koloru, więc ta odrobina zieleni, czerwieni, pomarańczy, fioletu, zieleni, ona daje nam, no od razu, od razu robi po prostu coś, nie? Że z tym makijażem, że on może być różnorodny, on może być taki fajny, ciekawy, oryginalny, niby bezpieczna, ale masa możliwości, ale też każdy z tych kolorów cudownie do siebie pasuje, więc czy połączycie kolor z kolorem, czy coś neutralnego z kolorem, to zawsze wychodzi dobrze. Ogólnie Cosmic Brushes to jest ta marka, która ma bardzo mądre kompozycje kolorystyczne, ale ta, ta mi najbardziej przypomina, wiecie, ten autoportret mój ukochany, więc też bardzo, bardzo tą paletę lubię. Paleta, która sparks joy, czyli jakby rozsiewa radość. I tutaj wybrałam dwie, w zasadzie trochę do siebie podobne. Tutaj też muszę wyróżnić Cosmic Brushes i Delicious Delights, która jest po prostu taka piękna, kolorowa. Mi się od razu kojarzy z jakąś imprezą na basenie, ale znowuż te mm, pastelo, neony, one są takie, takie fajne, że się tak patrzy i czuć taką, ta, taką przyjemność, jak się patrzy na tą paletę. Czasami te takie super kolorowe palety, one są takie, że tam się gryzą te kolory, że one są aż takie agresywne, a tutaj jest tak, tak przyjemnie dla mnie. Ta i chciałabym jeszcze wyróżnić paletę Pastel Miami, którą jak się otwiera, to widać kolory, ale czuć takie, oh, że to jest takie po prostu jak, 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 jak piórko na policzku. Po prostu to jest takie leciutkie i zdecydowanie yy, radosne, ale nie takie infantylno-radosne, jak krzyczące, wrzeszczące z radości dziecko, tylko to jest taki, taki kotek, który przyszedł do ciebie usiąść na kolanka. I to jest ta taka radość i taka przyjemność. <laughs> Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi w moich przedziwnych metaforach <laughs> dzisiaj. Paleta, którą trzymam z sentymentu i znów muszę tutaj wrócić do paletki Autoportret, która jest, jak wiecie, już stara i trzymam ją tylko dlatego, że po prostu uwielbiam tą kompozycję kolorystyczną. Umalowałam nią bazylion klientek. Naprawdę, słuchajcie, to była ta, tak cudowna paleta. Ja mogłam podróżować tylko z nią po prostu do klientek. I trzymam ją i dlatego, że po prostu podoba mi się wizualnie ta kompozycja. Stworzyłam nią mnóstwo makijaży. Każdy był po prostu inny, bo to jest znowuż coś podobnego jak przy Neutrals, no nie? Że niby jest neutralna, ale jest tak wiele tych neutralności tutaj, że da się zrobić mnóstwo bardzo fajnych, ciekawych, kolorowych i neutralnych makijaży. Yy, Więc trzymam ją z sentymentu i z taką nadzieją, że może kiedyś znajdę jakiś taki odpowiednik może tej palety, to będę miała, wiecie, porównanie, więc nie wywalam, zostawiam z sentymentu i tak, żeby sobie ją czasami otworzyć i powzdychać do niej. <laughs> Najbardziej niedoceniana paleta i tutaj musiałam się nad tym pytaniem trochę zastanowić, pogłowić się i mm, wydedukowałam, że będzie to paleta Color od L H Cosmetics. Jest to paletka z kolorami, też kilkoma bazowymi odcieniami, czernią, taka totalnie jakby basicowo kolorowa i niedoceniana, ponieważ ja nie widziałam jej na tam, gdzie oglądam jakieś treści internetowe, beauty, to nie widziałam tej palety, więc dlatego niedoceniana. Ale też dlatego, że ja z początku też jej nie doceniłam, bo jak ona do mnie przyszła, to miałam takie... Mm, no takie kolory, takie wiecie, no takie szalone, wszystkie intensywne i takie nie, nie wiem. Ale za każdym razem, jak potrzebuję jakiegoś koloru do makijażu, jakiegoś konkretnego, intensywnego i sięgam po tą paletę, to cudownie się nią pracuje, bardzo dobrej jakości jest ta paleta i te cienie. I też właśnie często jak właśnie gdzieś nie mam takiego koloru, potrzebuję jakiegoś konkretnego, to otwieram nagle tą paletkę i w niej znajduję właśnie ten kolor, który potrzebuję. Więc pod tym kątem zdecydowanie um, cieszę się, że ją y, poużywałam i doceniłam, bo naprawdę bardzo często mi się przydaje. Szczególnie w dobie czasów, gdzie <laughs> wypuszczane są same y, neutralne cienie, to takie kolory po prostu są mi potrzebne do życia i do szczęścia. Najbardziej inspirująca. Uuu, słuchajcie, najbardziej inspirująca definitywnie, definitywnie Muse od Cosmic Brushes. Po pierwsze, piękne opakowanie, piękna grafika, takie kwiatki rozmyte, zgaszone, takie mm, piękne kolory. No i właśnie to, co się dzieje w środku. Takiej kompozycji kolorystycznej nie widziałam nigdy, nigdzie. Jest ona przepiękna i mądrze skomponowana, da się z nią zrobić tyle różnych makijaży i w ogóle mega szkoda, że ona zostaje wycofywana. Niestety jest gdzieś tam ostatni moment, żeby ją zakupić, jeżeli jeszcze jakieś sztuki są na sklepie, ale no bardzo inspirująca, bardzo. Jak się ją otworzy, to po prostu nie wiadomo, w który cień zamoczyć palec, bo ma się ochotę I na jakieś zgniłe zielenie, i na turkusy, i na miętkę, i na fiolecik, i na coś, i po prostu nie wiadomo co wybrać. Jest kupa możliwości i te wszystkie kolory do siebie pasują, więc cudowne, cudowne. Wyjątkowa. Najdroższa paleta to wciąż pozostaje, bo chyba to pytanie było w poprzednim tagu, wciąż to pozostaje Biba od Nataszy Denony, taka all neutral, czyli właśnie taka bezpieczna, klasyczna paletka do kufra i ona kosztowała około czterystu złotych. Nie jestem pewna ile dokładnie, czy to było na jakiejś promocji, czy nie, ale no, ona kosztowała około czterystu. Także to jest moja najdroższa paleta, a kolejne pytanie dotyczy najtańszej. No i tutaj właśnie najtańszą będą te paletki z Stars, czyli Nude Star, Cool Star i one kosztują około czterdzieści złotych, a są naprawdę <laughs> fantastyczne, także w ogóle jakością nie odbiegają od Nataszki. W ogóle. Paleta warta hype'u. I ja w zasadzie nie mam jakichś takich zbyt wielu takich jakichś super popularnych palet, wiecie, typu jak kiedyś była popularna Anastasia Beverly Hills, czy Huda Beauty, czy coś takiego. Nie mam za bardzo takich palet. I pomyślałam sobie ogólnie, uogólniając, o paletach z Glam Shopu, bo wydaje mi się, że one są bardzo popularne w Polsce i w ogóle marka Glam Shop jest bardzo popularna. E, oczywiście ma też swoich przeciwników, ale ma mnóstwo zwolenników i uważam, że ten szał na Glam Shop nie jest bez przyczyny, czy nie był bez przyczyny, bo może teraz się troszeczkę to wszystko uspokoiło, ale był taki szał na te dziewiątki na przykład z Glamu i tak dalej, no nie? I uważam, że jest ta firma warta hype'u yy, i te palety ogólnie, ogólnie cienie z Glam Shopu, te błyski, turbopigmenty, maty mięciusieńkie, yy, uważam, że są warte swojej ceny, warte popularności i zasługują na tą popularność po prostu tym, że są yy, po prostu genialne. Paleta nie warta hype'u. Tutaj pomyślałam sobie o no takiej dosyć drogiej palecie, yy, właśnie Groundwork od Danessy Myricks. Yy, nie uważam, że jest to zła paleta i nie wiem, nieprzydatna i że jej nie używam, bo zresztą widać, że jest taka tutaj podziubana, poużywana, ale nie wiem, czy jest warta aż takiego, wiecie, takiej popularności, bo ogólnie Danessa Myricks jest w internecie popularną marką i jak ona coś wypuści, to wiecie, jest, jest naprawdę szał gdzieś tam za granicą, może w Polsce niekoniecznie, ale za granicą tak. I wiecie, to jest ogólnie spoko paleta. Ładne kolory, spoczko przemyślana, pomysłowe są, jest ta opcja, że tutaj jest część taka, taka trochę pomadowo-pudrowa, część taka klasycznie pudrowa, ale nie jest to też coś takiego, co po prostu każdy musi mieć i po prostu ona odmieni wasz makijaż o milion stopni. Myślę, że jakby powstała mieszanka tej wersji takiej neutralnej i tej różowej może byłaby bardziej taka uniwersalna, bo ja sobie wyobrażałam tą paletę, ja mam akurat tą różową wersję, tą brązową, że wiecie, że można jej używać jako konturowanie, jako cieniowanie, do kreski, do brwi, do ust, bo, bo to są takie właśnie pomado, pomadocienie, więc też nawet troszeczkę na usta nałożyć, ale tam są głównie brązy, więc też nie użyję tylko brązu w makijażu tak czy siak. Będę potrzebowała jakichś innych kolorów, chociażby róży do oczu czy do policzków, no nie? Czy do ust. Więc gdyby powstała taka mieszanka tamtej wersji i tej, no to już bardziej, no nie? Ale ta różowa nie jest aż taka uniwersalna, no bo to są same praktycznie ciepłe kolory albo chłodne róże, ciepłe, chłodne róże, czerwienie i tak dalej, więc to się nie nadaje na przykład do, nie wiem, konturowania. To się nadaje na oko, na policzek, no nie? Jako róż i tyle. Także yy, na pewno jak ktoś się zastanawiał i myślał, że to odmieni jego życie yy, i dlatego warto tam prawie cztery stówy na nią wydać, to nie tam trzysta coś, yy, to uważam, że nie. Ona jest bardzo spoko paletą, ale nie aż, nie warta aż takiego hype'u. Gdybym miała wybrać tylko jedną paletę do pracy z klientkami, to jest moje pytanie, sama je sobie wymyśliłam i teraz <laughs> żałuję, bo nie mam pojęcia. Na pewno jakaś neutralna. Kiedyś, te parę lat temu, powiedziałabym, że autoportret, bo po prostu używałam jej non-stop. A teraz tak powiem Wam, że rozkminiam, zastanawiam się nad tymi neutralnymi. Bardzo często używam Affect Day to Night, bardzo często, bo właśnie ma takie nie idące w żadnym kierunku za mocno temperaturowo, ale to pokręciłam zdanie <laughs> strasznie. Chodzi o to, że ona nie idzie jakoś bardzo skrajnie w żadną temperaturę. Ona jest raczej taka troszeczkę chłodniejsza, ale też nie taka zimna, wiecie, szara. Ale też nie jest ciepła, że wali jakimiś pomarańczami i żółciami, więc po nią bardzo często sięgam, jeżeli chcę po prostu taki klasyczny, neutralny kolorek mieć na powiece mojej klientki. Bo tak to też chętnie właśnie powiedziałabym, że neutrals, ale ona jest już taka cieplejsza, więc też nie każdej klientce, no myślę, że Affect. Affect Day to Night, bardzo często jej używam przy pracy z klientkami. Paleta idealna na zimne miesiące. Tutaj pomyślałam sobie o grunge'u z Glam Shopu, bo ona jest taka właśnie fajna, chłodna, ale też nie nudna, że to nie jest, wiecie, brązowa paleta znowu, yy, tylko tutaj mamy i trochę takie lekko zielone kolory i trochę niebieskawe, ale takie nie takie niebieskie, niebieskie, one są takie, to są takie gołębie szarości, bym powiedziała. E, mamy i takie bordo, i różyk, i szarość, i brązy różne, ale chłodniejsze. Fajna jest. No i coś takiego błyszczącego, lekko brokatowego. E, uważam, że na chłodne miesiące do takich właśnie chłodniejszych makijaży, troszkę mocniejszych oczu, bo wiosną, latem lubimy coś takiego lżejszego, bo jest gorąco i nam się nie chce malować.
A zimą jednak lubimy te oczko takie trochę mocniejsze, więc wydaje mi się, że to jest absolutnie idealna paletka. No to musimy też zweryfikować idealną paletkę na ciepłe miesiące i tutaj pomyślałam sobie również o Glamshopie i o paletce Santorini, która jest po prostu kwintesencją lata, ale takiego, wiecie, luksusowego, ekskluzywnego, no bo wiecie, lato to się ogólnie kojarzy z kolorami, z pastelami, z neonami i wszystkie ogólnie kolorowe palety można by było tutaj wrzucić do, do tego tagu, do tego konkretnego pytania, ale ta jest taka, no wiecie, te złotka takie pomarańczowe yy, i takie te pastelki morelkowe i żółte i te niebieskości turkusy, takie fioleciki winne, to po prostu jest totalnie latko, totalnie latko. Ona w ogóle, jak się na nią patrzy, to jest taka, taka ciepła, ale nie przez nadmiar pomarańczy i czerwieni i żółci w składzie, ale ona jest taka właśnie, tak mi się kojarzy, tak jak jest, wiecie, Santorini, to mi się właśnie kojarzy z jakimiś, z jakimiś wakacjami, e, nie wiem, w Grecji, na Sycylii albo coś takiego, no nie? No, bardzo fajna paleta. Przedostatnie pytanie, paleta najczęściej używana. Tutaj nie ma wątpliwości, <laughs> że będzie to paletka naturalnie różowa, bo mam ją trzeci rok w projekcie. No i sięgam po nią mimo wszystko najczęściej. Ogólnie mam takie, które lubię, po które lubię często sięgać, ale też lubię te palety, wiecie, zmieniać, żeby co, codziennie używać innej, a jednak tej się trzymam najwierniej, zresztą widać, jak ona <laughs> wygląda. Nawet nie pokażę Wam, jaką ma e, gamę kolorystyczną, bo po prostu ona już prawie że nie istnieje. <laughs> Został mi jeden cień, także no widzimy, że zdecydowanie jest to najczęściej używana przeze mnie paletka. I ostatnie pytanie, paleta, którą kupię ponownie, a raczej kupiłabym ponownie, bo już nie będzie raczej takiej możliwości, jest to paletka Muse. Zdecydowanie. Jest tak wyjątkowa i tak piękna, że gdybym miała możliwość, gdybym tą, nie wiem, zużyła albo już by mi się przestarzała, to chętnie kupiłabym ją ponownie, żeby po prostu ją w swoich zbiorach mieć, bo ciężko się tą paletą znudzić. Jest po prostu przepiękna. Jeśli miałabym powiedzieć y, jakąś paletę, która w ogóle jest taka, wiecie, dostępna, bo no teraz jest tyle limitowanych paletek, że ciężko by było mi tak powiedzieć, która, którą bym chciała kupić ponownie, ale z takiej kolekcji, która, wiecie, nie zniknie <laughs> z rynku, bo chyba mało takich, takich produktów jest, no to trzymajmy się tej odpowiedzi, że na pewno, na pewno byłaby to Muse i na pewno byłaby to paleta Nudetrals. <laughs> No właśnie, może jak nie Muse, bo jest wycofywana, no to może Nudetrals, bo jest właśnie takim idealnym, e, nudziakowym wyborem dla mnie. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo lubię takie tagi, bo można znowuż tak przejść przez swoją kolekcję kosmetyków, nacieszyć się nimi, przemyśleć, e, zamiast, wiecie, myśleć o nowościach tylko i wyłącznie, to można nacieszyć się tym, co mamy. W ogóle zastanawiałam się, jakby wyglądał tego typu tag, ale szminkowy, bo ja ogólnie mam bardzo dużą słabość do pomadek, szminek, błyszczyków i tak dalej. I jestem ciekawa, czy istnieją takie tagi e, szminkowe, ustowe, e, a jak nie, to czy może mielibyście ochotę e, taki stworzyć razem ze mną, e, obejrzeć? Dajcie mi znać, co myślicie o, o w ogóle takich tagach, bo to taki troszeczkę stary YouTube, ale uważam, że bardzo przyjemnie się ogląda. Ja lubię oglądać, także dajcie mi znać, co wy myślicie. Jeżeli Wam się podobało, poproszę o kciuka do góry i widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pa pa!
But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced, and I'm gonna tell ya. Don't hate me 'cause I get attention. Don't turn.